Witam Was bardzo serdecznie w moim Zagrajmy w Return to Castle Wolfenstein, rozdział czwarty Deadly Designs, misja trzecia The Train Yards. Tu będziemy właśnie yy, widzieć o tory kolejowe i tam stoją jakieś wagony. Dlatego to jest Train Yards. Dobra, pora na paratroop rifle. Są jakieś sukinsyny tam? Pochowali się. Chuje. Dobra, idziemy. Tu niestety nie możemy przybliżać lunetą. To jest stałe, stałe powiększenie. Tu nie można przybliżać ani oddalać. Chodź tu, sukinsynu. Muzyka się zmieniła. O kurde, Panzerfausta? Na szczęście jest hełm i apteczki. Tylko że kurczę małe, przydałoby się dużo. Poszedł sukinsyn. Jeszcze tu jacyś na dole będą. Pięknie. Dobra, teraz zejdziemy drabiną na dół. Patrzę, tu jakiś sukinsyn nie stoi, bo to nie potrafią stać. Jest.
Pięknie. Powinna była być jeszcze jedna broń, a nie ma. Tu są apteczki, kolejny hełm. Już są większe. Ciekawe, czy my mamy ten miotacz ognia w pełni i Panzerfaust, dobra. Gdzieś się chyba wchodziło na górę. A jest sukinsyn. To chyba jest wejście drabinką, tak. Po, po broń idę, którzy zgubili tam. A i tu jest secret w wagonie. Żeby tam się dostać, to trzeba skoczyć stąd, z krawędzi tego budynku. Bo inaczej się nie da. Stracimy trochę życia, ale zostaniemy nagrodzeni odpowiednio. Dupa, nie udało się. Albo z drabiny tutaj, z tej poręczy. No i za to jest hełm i apteczka. Złoto, granaty, amunicja w pełni. Możemy ruszać dalej.
Tu jakiś chyba sukinsyn będzie, tak? Jest. Nie chowaj się, i tak cię widzę. Chyba poszedł. Tu chyba nie wejdziemy tymi drzwiami. Tak, tu są zablokowane. To musimy iść w tą stronę. Jest. Ej! Giniesz, skurczysynu. Nie skurczysynu, tylko skurczysynu. Sukinsynu. To następny jest. Dziękuję za opuszczenie broni. Skurczysyny, no. Jeszcze raz. Jest. Upadł. Nie wiem, czy żeście słyszeli, ale ja słyszałem. Dziękuję za opuszczenie broni. Tobie też dziękuję. A i ten sukinsyn tu za skrzyniami stał. Teraz mi już nie zagrozisz. O, ja zrobię takie coś. Wezmę pan... Nie pancerfausta, tylko miotacz ognia. I załatwię tych skurwieli tutaj. Palcie się, kurwa. <laughs> A ja, ja. Kutasy zbolałe. Dobra.
To wejdziemy sobie tutaj na górę, zobaczymy, co tu jest. Aha, w, zdobyliśmy dostęp do kompleksu magazynów. Warehouse Access. Głównego coś tam. Kolejne syny. Wiedziałem, słyszałem. Tu oczywiście zablokowane, nie wejdziemy stąd. Ale to dobrze, żeśmy tu na górę weszli, bo zabiliśmy tego gościa tu ze skrzyniami za oknem. To musimy teraz wrócić z powrotem, gdzie ja tym miotaczem ognia tych kutasów zabiłem. Sejwik. Idą następni. Aż żeś szybę rozbił. Myślał, że mnie zaskoczy, skurczysyn. Aż mu hełm spadł z wrażenia. Bo to są dalej zablokowane drzwi. Co się patrzysz, kutasie? Dobra, tu byliśmy. Idziemy teraz dalej. Nie, najpierw tu nie. Tu tutaj idziemy. Też mogę szyby rozbijać i zabijać przeciwników. Wciskamy dwa przyciski.
Żeby mieć dostęp do tych drzwi.
Hurry up with those documents.
I'm almost done, just a minute. We don't have a minute. Death's Head wanted to leave an hour ago, and he's furious.
A, tu ten, co we mnie strzelał z góry.
All right, all right, so why the rush? He's leaving for the facility up north. It's something big, that's all I know.
Giń, kurwa. Będziecie sobie gadać ze sobą w niebie. To jakaś notatka. O, jest flak jacket, super. Teraz muszę się pilnować, żeby mnie nie, znowu nie zgnoili, bo się w, znowu wkurzę. Teraz, aha, i to są te przyciski, żeby te drzwi tu otworzyć. Teraz trzeba tu bardzo uważać. Tu chyba będzie jeden na górze gdzieś. Jest. Kryje się za skrzyniami. Sukinsyn. Tylko szkoda, że mi nie zrzucił broni. Ale ja sobie później ją wezmę. Gdzie on jest? Na górze? Na górze, kurwy syn. Chociaż mi już zrzucił broń. Gincie, chuje zbolałe. O ty sukinsyn. Dobra, to ja sobie tą broń tutaj wezmę, tylko nie wiem, jak to wskoczyć. Ale jest. Tu będą ci z pistoletami na dole.
All right, the elevator is fixed. Now go upstairs and switch on the power. All right, the elevator is fixed. Now go upstairs and switch on the power.
Co ty kurwa ćwiczysz? Kurde, na nieodpowiednim momencie.
All right, the elevator is fixed. Now go upstairs and switch on the power.
Patrz.
All right, the elevator is fixed. Now go upstairs and...
Gdzie on się schował? Sukin syn zbolały, no.
All right, the elevator is fixed. Now go upstairs and switch on the power.
Z tym nie mam problemu, a z tamtym mam problem. Głupim pistolecikiem. Skurwysyn, no.
All right, the elevator is fixed. Now go upstairs and switch on the power.
Kurwa.
All right, the elevator is fixed. Now go upstairs and switch on the power.
Kurwa.
All right, the elevator is fixed. Now go upstairs and switch on the power.
Skurwysyn, no.
All right, the elevator is fixed. Now go upstairs and switch on the power.
Patrz. Skurwa skizb jakby mnie nie trafił, no.
All right, the elevator is fixed. Now go upstairs and switch on the power. All right, the elevator is fixed. Now go upstairs.
Gin, kurwo jebana. Ty też, kurwa, gin. Skurwielu.
Ile to trzeba się nafrustrować, żeby do czegoś dojść. Tu będą kutasy? Będą. I tu będzie kolejny secret. Zaraz wam pokażę. No, to jest jedzenie zimne. Ale tu możemy teraz otworzyć te drzwi. Amunicja. A i tu jest otwarcie windy. Tej na dole, co jest pod spodem do wjazdu do podziemi. I teraz, żeby wskoczyć, to tam właśnie jest secret w tamtym miejscu, gdzie jest celownik. A żeby to zrobić, to trzeba wskoczyć tutaj na ten. Na tę krawędź. Tylko lampa mi przeszkadza. Ja sobie zapiszę i trzeba wskoczyć tutaj. O, udało się za pierwszym razem. Możemy sobie wcisnąć, żeby winda się przesunęła. Tu zablokowane drzwi, więc nie weźmiemy. A i tu są na, na amunicja do flamethrower i pancerz. Uzupełnienie pancerza. Właściwie możemy już iść do wyjścia. Ach, chuj z tym, że straciłem życie. I tu nam się właśnie kończy trzecia misja czwartego rozdziału.